Witam Was, moi kochani, na kanale Rower Przygodowy. Dzisiaj udało nam się umówić z Josiem. Właśnie na niego czekam. No i jedziemy sobie pojeździć w teren, zjeść jakieś dobre śniadanie. Dzisiaj, z tego co kojarzę, planowaliśmy, będzie szakszułka, czyli standardowe pożywienie dziczków. Także zapraszam Was do filmu. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, zapraszam serdecznie. Jeżeli podobają Ci się takie przygody rowerowe i nie tylko, to zapraszam. Jest dwudziestego października, siódma rano. Dla tych, co chcą wiedzieć.
Totalnie nieprzygotowany. Nie ma kasku, nie wiem, gdzie mam rękawiczki.
No to zmarzniesz, no, co mam ci powiedzieć.
Jedziemy.
E, także jak widać, dzisiaj dwóch dziczków. Jestem dziczek ja i dziczek Jasiu.
Siemano.
Tak jak wspominałem wcześniej, jedziemy sobie zrobić śniadanko. Gdzieś nad rzeką. Słońce wstaje.
O, będzie bardzo ładny wschód słońca.
Tak, piękne kolory jesieni. Złota polska jesień, tak naprawdę. Dzisiaj trochę będzie ją widać w terenie. A my tymczasem pedał-, pedałujemy na miejscówę. I tutaj ci, co oglądali wcześniejsze odcinki, na pewno kojarzą to miejsce. No my sobie dzisiaj tutaj właśnie będziemy piknikować.
E, mam bafa.
Także robi się cieplej. Zobaczymy, czy jaja przeżyły. Wygląda ok.
Zobaczcie, moi drodzy, znalazłem w czeluściach szafy czapeczka dziczki. Proszę bardzo. Tak się prezentuje na głowie. Z racji tego, że idą o zimowe Momenty będzie idealne.
No ja też już, te, też już zaczynam powoli przy domu tą czapeczkę nosić.
Panie. Zobaczcie. Czapeczka zielona, bluza dziczki zielona, wszystko się idealnie komponuje. Żyć nie umiera.
No tak, jakbyście byli zainteresowani takimi ciuszkami, to odzywajcie się. Coś tam próbujemy rozwijać, jakieś marketingowe rzeczy. No zresztą my też używamy tych rzeczy w terenie, także jak widzicie, no, no mi się sprawdzają. Nie będziemy to jakoś mocno namawiać, tylko pokazujemy, że coś takiego mamy. Jakby ktoś był zainteresowany, to oczywiście komentarze dawajcie znać. No tak,
Iść, iść se zamorsować, ala, i, i wrócić to zrobić.
mogę na tym?
No, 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 no. Po to to wziąłem, nie? Wziąłem, bo to lekkie. Zmęczone, ale lekkie.
Czyli mamy boczuś, mamy cebulkę, troszkę czosnku, ee,
Mamy jeszcze cebuli, ale nie wiem, czy dodawać.
puszki, puszkę z pomidorów, koncentrat pomidorowy i no i jajeczka świeżo niesione.
No i jajeczka oczywiście.
Dzisiaj rano z kurnika wyciągnięte. Nawet partię nabiłem, także za chwilę działamy z szakszułką. Czy krzakszułka? Jak wolicie, krzakszułka czy szakszułka? Jak wam się lepiej słyszy? Bo często to jemy, nie? Będziecie często słyszeć to słowo po prostu. <laughs> Więc nie wiem. My wolimy szakszułkę. Nie, krzakszułka.
My wolimy krzakszułkę, ale e, podobno poprawna wersja jest szakszułka.
Krzakszułka, no. Nie no, podobno, na pewno. <laughs>
Tak było w restauracji ostatnio. Moi drodzy, będziemy przygotowywać się do może nie rozpoczęcia sezonu, bo to jeszcze trochę daleko do tego, ale do podejścia do morsowania. I co, Kamil, ty też idziesz?
Ja się zastanawiam.
Kamil się zastanawia, próbuję go namówić. W sumie no dużo nie trzeba, bo wziąłem tak naprawdę spodenki, ręcznik, no i tyle. No tak z tego co ja robię, to jakby istotne jest tylko to, moi drodzy, żeby dać ciału impuls. Nie musisz nie wiadomo jak długo siedzieć, tak jak inni preferują. Ja nie siedzę naprawdę, jak morsuję, to nie siedzę dłużej niż dwie minuty w wodzie. Ale istotne jest to, że w poprzednim roku zacząłem siedzieć krócej, tylko że zamaczać całą głowę. I to jest taki mój mały lifehack. Dlatego zachęcam Kamila do tego, żeby wszedł. On nie musi zamaczać głowy, ale żeby chociaż tak do szyi, to by była spoko opcja.
Dobra, panowie i panie, zdecydowałem się.
Lecimy.
Lecimy.
Tylko proponuję wejść gdzieś, gdzie będzie, gdzie nie będziemy musieli się kłaść, jakoś nie wiadomo.
No to jeszcze ta woda nie jest taka gorąca.
Jeszcze jest piasek.
Tym wszystkim. Bo to tak naprawdę y, morsowanie to, to są techniki oddechowe. Chodź, bo im dłużej będziesz ten zwlekał, to nawet na kolana możemy. No, no. I uspokaj organizm. O, uspokajaj.
Nie, wychodzę.
Stój, siedź jeszcze. Nic ci się nie stanie. To jest ten moment najgorszy. Teraz będzie lepiej. Zobaczysz. Ogólnie nie musisz. Ja zazwyczaj rąk nie zamaczam aż tak. Tylko trzymam je tak. O, teraz powinniśmy mieć o wiele lepiej.
Dobra, wychodzę.
Możesz wyjść już.
Wychodzę.
Możesz wyjść, no. Zrób se parę pajacyków. Jak ten.
Aha! Uhu, uhu. Dobra, przeżyłem, przeżyłem. Także moi drodzy, udało się, zrobiłem to, zrobiliśmy to. No ja się jest trochę większym wyjadaczem, ale to było moje pierwsze morsowanie w życiu. Nie robimy tego pod kamerę, ale, ale jest fajnie, fajnie.
Kamil jest, Kamil jest szczęśliwy, że to zrobił.
Także my już po morsowaniu grzejemy sobie wodę i za chwilę robimy sobie szakszułkę.
Szakszułkę.
<laughs> Ja się jeszcze dokrajam pomidorki. E, kabanosy.
Kabanosy.
Pomidorów mamy dosyć. Zaraz wjeżdża herbatka.
Zabieramy się za danie główne tego śniadania.
Trzeba podsmażyć boczuś. Także to też trochę potrwa, cebulkę. Najpierw herba, a potem krzakszułka. O kurde. No, Nie marnuj materiału. Dobra, dorzucam cebulkę. Czy nie będziemy mieli za mało tłuszczu?
To wiem.
Te kabanosy też już wrzucę. Czosnek chyba na koniec, nie? Żeby się nie spalił, nie?
Tak, bo on się najszybciej robi.
No kurde.
Tak na styk.
No. O kurde, małek. Powiem wam, że weszło na styk. Co tu się dzieje? No.
No i wygląda to już naprawdę. Myślę, że wygląda to już naprawdę dobrze. Jeszcze tak za jakieś dwie trzy minuty. I będziemy mogli już myśleć o zdejmowaniu tego z ognia. Tak to nam wyszło, moi drodzy. Wygląda to naprawdę przepysznie. Bardzo dobre.
Także moi drodzy, bo od jakiegoś czasu już używam tego noża, Kajoba z Julii. W zestawie jest ten pokrowiec. To już prezentowaliśmy z Jasiem kiedyś na, na biwaku. Ale no, po jakimś czasie już mogę coś o nim powiedzieć. Jasiu też potwierdzi, no jest fajny. Fajnie się, jest ostry przede wszystkim, utrzymuje tą ostrość. No jest taki solidnie wykonany, nie?
Dobrze trzyma się w dłoni.
Tak. Tu teraz dwa wziąłeś? Wilk? Jak dzik. Smakuje ci, Jachu?
Bardzo. Niestety tym razem nie wzięliśmy za dużo przypraw.
Bardzo pomidorowe nam wyszło, ale, ale pomidory są dobre, więc...
I bardzo pomidorowy smak. I to jest ok.
Jasiu ogarnia naczynia. Zbieramy mandżur i... No jedziemy jeszcze coś tam popedałować, ale i tak dzisiaj nie za dużo, bo samych emocji związanych z tym morsowaniem już dało dużo endorfin.
Nie za dużo.
Także zbieramy się i jedziemy w kierunku domu powoli.
Tu wzdłuż pojedziemy.
Ale tam da się wzdłuż?
Nie wiem, zobaczymy.
Także przeprawy też się zdarzają.
Tam kolejne leży.
A, kolejne drzewo.
Ale niespodzianki dzisiaj. Bardzo ładny te rejony.
Dobrze, moi drodzy, my się tu już z wami żegnamy. Wyjazd pełen emocji. Rowerowo mało intensywnie, ale myślę, że pierwszy raz morsowanie to już dużo.
Miejmy nadzieję, że następnym razem też będzie i następnym razem musi, musielibyśmy zrobić jakieś lepsze śniadanie. Bardziej wykwintne.
No, śniadanka będą na bieżąco pewnie się zmieniać. Także zapraszamy na kolejne przygody z Dziczkami. A tymczasem do zobaczenia i na razie. Pozdrawiam, cześć.